Andre Heller, Andrija Gerić.
Heller.
Andre Heller, Aleksiej Kazakow.
Heller.
Andre Heller, Luigi Mastrangelo.
Mastrangelo.
Luigi Mastrangelo, David Lee.
Mastrangelo.
Luigi Mastrangelo, Robertlandy Simon.
Simon.
Robertlandy Simon, Gustavo Endres.
Simon.
Robertlandy Simon, Piotr Nowakowski.
Simon. Jakby już do końca możemy.
<laughs>
Dla mnie to jest taki numer jeden i
Okej. Czyli Lukas Satkam na końcu też był, ale też widzę, nie, nie przekona cię.
tak, tak, tak. Jakby na dzień dzisiejszy dawno też jakby, no on dalej jest na takim poziomie, ale jakby uważam, że jakby on na naszej pozycji jakby to jest, to jest taki gościu, że on dominuje, dominu, dominuje po prostu naszą pozycję i na niego no, wychodzisz naprzeciwko i, i wiesz, że, <laughs> że będzie ciężko.
Mm. Kuń, kuń. No. Że, że będzie ciężko, że trzeba, trzeba dupsko wysmarować.
<laughs>
No.
No dokładnie.
<laughs>